Wczesna jesień w północno-wschodniej Polsce przynosiła ze sobą zapach mokrego mchu, dymu z pierwszych pieców i słodko-gorzką nostalgię kończącego się lata. Las Puszczy Augustowskiej rozciągał się kilometrami w każdą stronę, gęsty, dziki, pełen sekretów. Był to czas, kiedy miejscowi, jak co roku, wyruszali na grzybobrania z wiklinowymi koszykami, termosami z gorącą herbatą i przekonaniem, że ten dzień przyniesie coś wyjątkowego. Nie tylko dorodne prawdziwki, ale też ciszę, której nie dało się znaleźć nigdzie indziej. Rodzeństwo Jasińskich, Marta, Kacper i ich kuzynka Julia, przyjechali do domku letniskowego należącego do rodziców jeszcze w dzieciństwie. Dziś, jako dorośli, wracali tu jak do sanktuarium wspomnień. Marta, najstarsza, pracowała w Warszawie jako terapeutka dziecięca. Cicha, uważna, zawsze z notesem pod ręką, w którym zapisywała myśli, sny i rzeczy, których nie chciała zapomnieć. Kacper, były strażak, po wypadku w pracy od roku przebywał na zwolnieniu. Palił papierosy, chociaż obiecywał rodzinie, że przestanie. Jego ręce drżały od czasu do czasu, ale nigdy przy ludziach. Julia była projektantką wnętrz w Białymstoku, pełna energii. Najczęściej to ona organizowała wspólne wyjazdy, rezerwowała terminy, przypominała wszystkim o zabraniu kaloszy. Tego poranka, dwudziestego szóstego września, pogoda była chłodna, ale stabilna. O siódmej rano wstali, zjedli śniadanie przy starym drewnianym stole, jajka na twardo, chleb z masłem, herbata z cytryną. Śmiali się z historii Julii o jej ostatnim kliencie, który chciał marmur w łazience, ale z kolorowym brokatem. Kacper pół żartem, pół serio mówił, że w lesie znajdzie dziś prawdziwka, który będzie większy niż jego głowa. Marta się uśmiechała, ale była nieco zamyślona. Poprzedniego wieczoru długo siedziała na tarasie, patrząc w jezioro, jakby coś ją niepokoiło. Wyszli z domku około ósmej. Zabrali dwa telefony komórkowe, latarkę, wodę, kanapki, zapasową pelerynę i mapę okolicy. Ich matka, pani Jasińska, została w domku. Nie czuła się najlepiej, ale machała im przez okno z kubkiem herbaty w dłoni. Mówiła, tylko nie zgubcie się, jak wtedy w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Oni się śmiali. Las był dla nich jak drugi dom. Około dziesiątej Marta wysłała ostatnią wiadomość do swojej przyjaciółki. Jesteśmy już w środku lasu. Cisza absolutna. Pięknie tutaj. Potem kontakt się urwał. Gdy nie wrócili na obiad, rodzina poczuła niepokój. Najpierw myśleli, że pewnie znaleźli dobre miejsce i przeciągnęli grzybobranie, ale z każdą godziną napięcie rosło. O siedemnastej ich matka zadzwoniła na telefon Marty. Brak odpowiedzi. Potem próbowała Kacpra, głos automatycznej sekretarki. Julia również nie odpowiadała. O osiemnastej rodzina zgłosiła zaginięcie. Policja pojawiła się szybko, bo znała okolice i wiedziała, że zapadający zmrok może oznaczać niebezpieczeństwo. Rozpoczęto poszukiwania.
Do akcji włączyli się sąsiedzi, leśnicy, a nawet przypadkowi turyści. Helikopter z termowizją przeczesywał koronę drzew. Psy tropiące dostały ubrania zaginionych. Przeszukano drogi, leśne ścieżki, zagajniki, okolice jezior. Nic. Ani jednego śladu. Ani telefonu, ani kurtki, ani śladu obozowiska. Przez pierwsze trzy dni szukano intensywnie. Potem tempo zmalało. Policja brała pod uwagę różne scenariusze. Mogli zabłądzić i umrzeć z wycieńczenia. Mogli wpaść do bagna, które w tej części puszczy było zdradliwe, ale rodzina nie wierzyła. Julia znała las jak własną kieszeń. Kacper miał doświadczenie terenowe. Marta była zbyt ostrożna, by odejść daleko bez przygotowania. Zaczęły krążyć plotki. Ktoś mówił, że widział trójkę w pobliżu drogi krajowej, inny, że nocą słyszał krzyki z lasu, ale niczego nie potwierdzono. Media zaczęły pisać o tajemniczym zaginięciu podczas grzybobrania. W internecie pojawiły się teorie: porwanie przez sektę, działalność przemytników, zabójstwo z ukryciem ciał. Policja prowadziła śledztwo, ale bez punktu zaczepienia. Jak szukać kogoś, kto zniknął bez śladu? Po miesiącu poszukiwania oficjalnie wstrzymano. Rodzina została z niczym. Czuła się zdradzona. Przez system, przez społeczność, nawet przez własne nadzieje. Pani Jasińska codziennie siadała na ganku z lornetką, patrząc w stronę lasu. Wierzyła, że któregoś dnia zobaczy ich idących ścieżką, może zmęczonych, ale żywych. Minął rok, potem drugi, trzeci. Domek nad jeziorem zarośnięty trawą. W skrzynce na listy ulotki sprzed miesięcy. Tylko zdjęcia Marty, Kacpra i Julii wiszące w kuchni nie zbladły, oprawione w ramki, jakby miały tam czekać wiecznie. Aż pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie, w środku września, w zupełnie innym rejonie lasu, ktoś znalazł plecak. I wszystko zaczęło się od nowa. Czas płynął powoli, jakby każdy dzień był tylko niejasną kopią poprzedniego. Rodzina Jasińskich trwała w zawieszeniu. Ani w żałobie, ani w nadziei. Przestało się mówić o zaginięciu, przestało się pytać. Sąsiedzi zamilkli, a znajomi z pracy Marty i Julii przestali wysyłać wiadomości. Zaginieni powoli zamieniali się w wspomnienie, które budziło raczej dyskomfort niż współczucie. Tylko najbliżsi, matka Marty i Kacpra, siostra Julii, kilku wiernych przyjaciół, trwali, choć nawet oni rzadziej wypowiadali ich imiona na głos. We wrześniu, dokładnie trzy lata po zaginięciu, życie toczyło się swoim biegiem. W miasteczku Rygol, oddalonym o prawie trzydzieści kilometrów od domku letniskowego Jasińskich, Tomasz Domański, nauczyciel biologii w lokalnej szkole, wybrał się do lasu na samotne grzybobranie. Robił to regularnie, od lat. Miał swoje ścieżki, znał teren, a przede wszystkim kochał ciszę, jaką oferował mu las. Tego dnia pogoda była niestabilna, drobny deszcz, później słońce, potem znów chmury. Typowy wrzesień.
Znalazł plecak przypadkiem, między dwoma powalonymi drzewami, kilka metrów od nieuczęszczanej ścieżki. Wisiał na gałęzi jak porzucony albo celowo zostawiony. Jego kolor, ciemny granat, był wyblakły od słońca, ale tkanina nie nosiła śladów rozkładu. Tomasz zbliżył się powoli. Poczuł lekkie napięcie, niepokój, jakby coś nie grało. Plecak wyglądał na nienaturalnie czysty, jakby nie leżał w lesie przez trzy lata, a może miesiąc. Postanowił go nie ruszać. Zadzwonił na policję. Funkcjonariusze przyjechali po niecałej godzinie. Zabezpieczyli miejsce, zrobili zdjęcia, poprosili Tomasza o pozostanie i złożenie zeznań. Po otwarciu plecaka znaleźli kurtkę przeciwdeszczową, plastikowy pojemnik z resztkami jedzenia, telefon bez baterii, zniszczony portfel i kilka drobiazgów osobistych, gumkę do włosów, pomadkę ochronną, klucze z zawieszką w kształcie serca. W portfelu znajdował się dowód osobisty należący do Julii Skowrońskiej. Wiadomość o odnalezieniu plecaka rozeszła się błyskawicznie. Do sprawy wróciły media, a śledczy z Suwałk ponownie otworzyli akta. Rodzina została wezwana na komendę, by zidentyfikować przedmioty. Matka Julii trzymała gumkę do włosów w dłoni przez kilka minut, nie mówiąc nic, tylko delikatnie głaszcząc materiał. Płakała bez dźwięku, tylko ciało drżało jak u dziecka. Policja natychmiast rozszerzyła poszukiwania na obszar wokół miejsca znaleziska. Przeszukiwano każdy metr, kopano, sprawdzano zagajniki, użyto dronów i psów. Tym razem nie było zwlekania. Zbyt długo czekano, zbyt wiele pytań pozostawało bez odpowiedzi. Do lasu sprowadzono specjalistów od geolokalizacji i kryminalistów z Warszawy. Okazało się, że w telefonie, mimo braku baterii, zachowała się część danych z ostatniego połączenia sieciowego. Ustalono przybliżoną lokalizację sprzed trzech lat. Wąwóz między Rygolem a wsią Płaska. W tym samym czasie śledczy próbowali odpowiedzieć na jedno pytanie. Dlaczego plecak znalazł się dopiero teraz? Czy przez trzy lata leżał niezauważony, czy ktoś go tam celowo umieścił? Eksperci od fauny i flory analizowali roślinność wokół gałęzi, na której wisiał. Jedna z botaniczek zasugerowała, że mech porastający zamek błyskawiczny zaczął rozwijać się dopiero kilka miesięcy wcześniej. To mogło wskazywać, że plecak nie był tam przez cały ten czas. Na miejscu znaleziono także włos ludzki. Zabezpieczono go do badań D N A. Kilka dni później, potwierdzenie, należał do Julii. Rodzina przeżywała wszystko od nowa. Każde znalezisko, każdy komunikat policyjny był jak rozdzieranie świeżej rany. Media znów kłębiły się pod domami, próbując uzyskać komentarze, zdjęcia, emocje. Tym razem jednak rodzina milczała. Zatrzasnęli drzwi przed kamerami, przestali odpowiadać na pytania. Ich cierpienie było zbyt osobiste, zbyt głębokie, by je wystawiać na widok publiczny.
W dniu, w którym rozpoczęto ponowne przeczesywanie wąwozu, policja odnalazła coś jeszcze. Fragmenty ubrania, ciemna bluza z zamkiem, częściowo zakopana pod warstwą liści i ziemi. Obok metalowy zegarek z wygrawerowanym imieniem – Kacper. Śledczy natychmiast zabezpieczyli teren. Do akcji wezwano archeologów sądowych. Po dwóch dniach odnaleziono szczątki ludzkie, kości nóg, miednicy, fragment czaszki. Testy genetyczne potwierdziły – Kacper Jasiński. Na czas pracy służb zamknięto dostęp do lasu. Teren ogrodzono, a dziennikarze, którzy próbowali zbliżyć się z dronami, byli odsyłani przez policję. Pojawiły się podejrzenia o udział osób trzecich. Czaszka Kacpra nosiła ślady pęknięcia, niekoniecznie spowodowanego upadkiem. Eksperci sugerowali, że mógł to być cios tępym narzędziem. Równolegle analizowano dane z telefonów i przeszukiwano rejestry osób pracujących w leśnictwie. Wśród nazwisk pojawił się jeden człowiek, Michał Rudnicki, były leśniczy, który w tym samym tygodniu, w którym zaginęła trójka, zakończył pracę i wyprowadził się z regionu. Śledczy postanowili go odnaleźć. Mieszkał teraz w małej wsi na Dolnym Śląsku, samotnie, z dala od ludzi. Podczas przesłuchania był spokojny, ale niespójny. Twierdził, że nigdy nie widział rodzeństwa ani ich kuzynki. Ale w jego starym domu po rewizji znaleziono damską kurtkę z metką, identyczną z tą, którą Julia miała na zdjęciu z dnia zaginięcia. Śledztwo nabrało tempa, ale Julia wciąż była nieznaleziona. Jej matka zaczęła powtarzać: może jeszcze żyje, może uciekła. Ale wokół narastała ciemność. Plecak, zamiast przynieść ukojenie, otworzył nową przepaść. Kilka dni po odkryciu szczątków Kacpra w lesie zapanowała cisza. Nie ta naturalna, leśna, ale martwa, napięta, jakby sama przyroda wstrzymała oddech. Policja wstrzymała oficjalne komunikaty, a zespół śledczy zamknięto w pokoju konferencyjnym komendy w Suwałkach, gdzie analizowano każdy milimetr map, każdą informację z przeszłości, każdy niezauważony detal z dnia zaginięcia. Śledztwo, które przez lata było jedynie cieniem, teraz wróciło z całą siłą i to z jednym zasadniczym pytaniem. Co się wydarzyło w lesie trzy lata temu? Biegli potwierdzili, że obrażenia czaszki Kacpra nie były efektem wypadku. Uderzenie było zbyt precyzyjne, zbyt silne. Wszystko wskazywało na użycie twardego narzędzia, prawdopodobnie metalowego. To oznaczało jedno: Kacper został zamordowany. Prokuratura zmieniła kwalifikację prawną sprawy, a policja zaczęła przesłuchiwać każdego, kto mógł mieć jakikolwiek kontakt z ofiarami w tamtym czasie.
Na nowo analizowano stare protokoły, dzwoniono do byłych sąsiadów, leśników, myśliwych, a także osób, które zgłaszały się jako ochotnicy w pierwszych dniach poszukiwań. W kręgu podejrzeń pozostał Michał Rudnicki. Były leśniczy nie miał mocnego alibi na dzień zaginięcia. Twierdził, że był w terenie, ale nie potrafił wskazać dokładnej lokalizacji. Współpracownicy zapamiętali, że dzień po zaginięciu trójki był wyjątkowo nerwowy i milczący. Ktoś wspomniał, że widziano go tego dnia z dużym plecakiem i łopatą. Nikt wtedy nie wiązał tego z niczym podejrzanym. Praca leśniczego wymagała przecież noszenia sprzętu i poruszania się po trudnym terenie. Ale dziś każdy szczegół nabierał innego znaczenia. Podczas drugiego przeszukania jego dawnej posesji odnaleziono ukryte pomieszczenie w piwnicy. Zamknięte na klucz, przysłonięte regałem z narzędziami. W środku zakurzone pudełka, zapasowe ubrania, zardzewiały scyzoryk z inicjałami M J, bransoletka z motywem brzozy, identyczna z tą, którą Julia nosiła na nadgarstku. Policja zabezpieczyła wszystko i wysłała do laboratorium. Równolegle kontynuowano przeszukiwania lasu. Po kilkunastu dniach, w oddalonym o kilka kilometrów zagłębieniu terenu, odnaleziono drugie miejsce zakopania. Płytki grób przysypany gałęziami i porośnięty paprociami. W środku znajdowały się kości dwóch osób. Identyfikacja była szybka i bez wątpliwości. Julia Skowrońska i Marta Jasińska. Trzy ciała, trzy życia, jedno wspólne zakończenie. Rodziny zostały oficjalnie powiadomione w sobotni poranek. Policja zaoferowała wsparcie psychologiczne, ale większość bliskich zareagowała ciszą. Matka Marty zamknęła się w pokoju i przez dwa dni nie wychodziła. Mąż Julii siedział na tarasie ich mieszkania w Białymstoku i palił papierosa za papierosem, patrząc na pusty fotel, na którym Julia siadywała z laptopem. Tego dnia ktoś z sąsiadów zauważył go siedzącego tam od świtu do nocy, nieruchomo, z czerwonymi oczami. Ale nawet gdy znaleziska potwierdziły najgorsze, nie oznaczało to końca śledztwa. Wręcz przeciwnie, wszystko wskazywało na to, że morderstwo było zaplanowane i zorganizowane. Policja i prokuratura zaczęły pracować nad hipotezą, że ofiary mogły być świadkami czegoś, czego nie powinny zobaczyć, nielegalnego procederu, może handlu drewna, może ukrytej działalności przestępczej na terenie puszczy. Zaczęto analizować zapisy G P S z pojazdów służbowych leśnictwa z tamtego okresu. W jednej z kart pamięci odnaleziono dane z samochodu terenowego przypisanego Rudnickiemu. Pokrywały się z rejonem, gdzie odnaleziono ciała. Ponadto na tylnych siedzeniach tego pojazdu zabezpieczono materiał biologiczny, włos z cebulką, który po badaniu D N A okazał się należeć do Marty. Śledczy wiedzieli już niemal na pewno.
Michał Rudnicki był odpowiedzialny za śmierć trójki, ale kluczowe było ustalenie motywu i przebiegu wydarzeń. Gdy został ponownie przesłuchany, załamał się psychicznie. Jego zeznania były chaotyczne, sprzeczne, przerywane płaczem, chwilami agresji. Mówił o obronie, o panice, o tym, że oni przyszli nie tam, gdzie trzeba. Według jego relacji tamtego dnia w lesie natknęli się na skład drewna, którego istnienia nie powinien znać nikt spoza wewnętrznego kręgu. Miał w nim ukrywać drewno wycinane nielegalnie, sprzedawane prywatnym firmom z Niemiec. Kiedy trójka zbliżyła się do miejsca, usłyszeli dźwięk silnika piły. Postanowili sprawdzić, co się dzieje. Rudnicki zauważył ich, podszedł. Doszło do szarpaniny. Najpierw uderzył Kacpra, potem Marta próbowała zadzwonić na policję, ale telefon wypadł jej z rąk. Julia, uciekając, potknęła się i uderzyła w pień drzewa. Według Rudnickiego spanikował, nie planował zabić. Chciał tylko, by zniknęli. Ciała zakopał w różnych miejscach, a ich rzeczy rozrzucił lub ukrył. Przyznał się, ale wiele szczegółów pozostało niejasnych. Zeznania były niepełne, niespójne. Prokurator nie miał wątpliwości, że mężczyzna próbował zminimalizować swoją winę. Rozpoczęto przygotowania do procesu. Ale zanim sprawa trafiła do sądu, Michał Rudnicki powiesił się w celi. Zostawił list, nie tyle wyjaśniający, co pełen żalu, strachu i niezrozumienia własnych czynów. Pisał: nie chciałem ich zabić. Chciałem tylko, żeby nie gadali. Śmierć podejrzanego nie zamknęła sprawy. Wręcz przeciwnie, pojawiły się głosy, że działał na czyjeś zlecenie. Czy był tylko wykonawcą? Czy ktoś mu pomagał w ukryciu ciał, w usunięciu śladów? Śledztwo kontynuowano, ale z coraz mniejszym rozmachem, bez żywego oskarżonego, bez twardych dowodów na istnienie wspólników, wszystko zaczęło się rozmywać. Rodziny pozostały z prawdą, która nie przyniosła ulgi. Trzy życia zgasły w lesie, trzy lata ciszy, niepokoju, nadziei, a potem trzy groby. I jedno pytanie, które nie dawało spokoju. Czy można było ich uratować, gdyby ktoś szukał dłużej, uważniej, odważniej? Cisza, która zapadła po śmierci Michała Rudnickiego, nie przyniosła ukojenia. Dla rodzin ofiar była raczej ciężarem, który nie pozwalał oddychać pełną piersią. Nie było już kogo oskarżać, nie było rozprawy sądowej, nie było medialnej konfrontacji z prawdą. Zostały jedynie szczątki, raporty z sekcji zwłok i dziennikarze, którzy próbowali za wszelką cenę domknąć tę historię jak rozdział w taniej powieści kryminalnej. Ale dla tych, którzy zostali, nic nie było ani tanie, ani zamknięte. Pogrzeby odbyły się w odstępie tygodnia. Rodziny zdecydowały, że każda z ofiar zostanie pochowana osobno, w rodzinnych miejscowościach.
Marta spoczęła w Warszawie, na małym cmentarzu parafialnym, obok ojca, który zmarł na serce kilka miesięcy po jej zaginięciu. Kacper został pochowany w Ełku, gdzie urodził się i gdzie jego matka nadal mieszkała, niezdolna do przeprowadzki, jakby czekała na jego powrót do ostatniego dnia. Julia w Białymstoku, wśród brzozowych alejek, które zawsze lubiła odwiedzać z mężem na spacerach niedzielnych. Trzy ceremonie, trzy msze, trzy różne grupy żałobników. Ale ból był wspólny, choć każda rodzina przeżywała go inaczej. Matka Marty przez dwa miesiące nie wychodziła z domu. Kurierzy zostawiali zakupy pod drzwiami. Sąsiedzi, którzy kiedyś pytali, czy czegoś nie potrzeba, zamilkli. Kobieta przez długi czas nie odbierała telefonu, nie odpisywała na wiadomości. Kiedy w końcu otworzyła drzwi psychologowi, który przyjechał z ośrodka wsparcia dla rodzin ofiar przestępstw, powiedziała tylko: widziałam ją, jak wraca. Stała pod brzozą w płaszczu, ale kiedy mrugnęłam, już jej nie było. Nie była szalona, po prostu tęskniła. Mąż Julii, Bartosz, próbował wrócić do pracy, ale każde wejście do biura przypominało mu rozmowy z Julią przez telefon, kiedy siedziała w kuchni i opowiadała, co właśnie zaprojektowała. Zawiesił działalność na czas nieokreślony. Na stole w ich mieszkaniu nadal leżał notatnik Julii, otwarty na stronie z listą zakupów. Makaron, oliwa, pomidory suszone, kawa. Przez kilka tygodni nie potrafił jej wyrzucić. Potem po prostu zamknął zeszyt i schował go do szuflady, obiecując sobie, że już nigdy tam nie zajrzy. Rodzina Kacpra podjęła próbę uporządkowania jego rzeczy. Jego siostra, Magda, znalazła w piwnicy zakurzony plecak, którego używał podczas szkoleń pożarniczych. W środku stary kask, buty taktyczne, zdjęcie sprzed lat, na którym śmiał się z Martą i Julią na jakimś szlaku górskim. Trzymała to zdjęcie przez godzinę, zanim postanowiła je oprawić i postawić na komodzie. Nie jako wspomnienie śmierci, ale jako pamiątkę życia. Choć śledztwo formalnie zakończono, niektóre pytania pozostawały bez odpowiedzi. Co dokładnie zobaczyli tamtego dnia w lesie? Czy ktoś pomagał Rudnickiemu? Czy ukrywano coś więcej? Dziennikarze próbowali drążyć temat, ale bez skutku. Dokumenty utajniono. Ministerstwo Środowiska wydało lakoniczne oświadczenie o nadużyciach w strukturach regionalnych, ale nikt nie poniósł odpowiedzialności poza jednym martwym leśniczym. Dla opinii publicznej sprawa szybko przestała być interesująca. Pojawiły się nowe tragedie, nowe twarze, nowe tytuły. Ale dla bliskich każda jesień była powrotem do początku. Las, który kiedyś był miejscem spokoju, zamienił się w przestrzeń grozy. Matka Marty przez lata nie była w stanie przejechać obok Puszczy Augustowskiej. Bartosz sprzedał domek letniskowy, chociaż Julia go uwielbiała. Magda przeprowadziła się do Krakowa, by zacząć od nowa, choć sama przyznała, że nigdzie nie czuje się już bezpiecznie. W miejscu odnalezienia plecaka ktoś postawił drewniany krzyż.
Nikt się do tego nie przyznał, ale co roku na początku października pojawiały się tam świeże znicze i trzy białe róże. Policja nie interweniowała. Las milczał jak zawsze. Tylko wiatr poruszał gałęziami sosen, a ptaki śpiewały, jakby nic się nigdy nie wydarzyło. Psychologowie, którzy pracowali z rodzinami, mówili o traumie bez końca, o procesie żałoby, który nigdy nie przechodzi w ostatnią fazę, bo kiedy nie ma sprawiedliwości, nie ma też pełnego pożegnania, tylko zawieszenie, tylko próba przeżycia każdego kolejnego dnia, bez nich, bez odpowiedzi. Niektórzy pytali, czy coś z tego wynika, może ostrożność, może nieufność wobec obcych, ale też może cicha solidarność. Sąsiedzi zaczęli bardziej uważać na siebie. W szkołach zaczęto uczyć dzieci, jak zachowywać się w lesie. Leśnicy, którzy zostali, przechodzili dodatkowe szkolenia. Nie dlatego, że to miało się powtórzyć, ale dlatego, że to się już wydarzyło. Dla rodzin Marty, Kacpra i Julii każda codzienność jest lekko przesunięta względem świata. Przestrzeń, w której żyją, jest inna, bardziej krucha, ale mimo wszystko istnieją. Oddychają, jedzą, rozmawiają, czasem się śmieją, bo życie, choć okaleczone, toczy się dalej. Ale nigdy już nie będzie takie samo.